Jakub Wikłacz z nami po zwycięskiej walce, fenomenalny bój, pięciorundowe starcie. Natomiast no, ty dzisiaj zwycięski, jakie to jest uczucie takiej gali, zdobyć ten wypragniony pas?
Wiesz co, to jest coś pięknego. Najlepsza i najpiękniejsza jest otoczka, tak? Walczyły dwie legendy, które ja mogłem gdzieś tam przysypiając już przy telewizorze, czekając na walkę wieczoru oglądać i nawet wtedy nie trenowałem MMA, tak? To jest coś pięknego. Jakby no to są moje wzory, autorytety i biją się walkę po mnie, jeszcze wynik kończy się jakby wygraną Mameda, który jest w ogóle jakby moim totalnym wzorem, więc no to jest coś pięknego. Tyle tysięcy osób na hali, ja zdobywam pas. Lepiej być nie może, a emocje to jest <laughs> taki bałagan, taka mieszanka emocji, że naprawdę nie wiem, co powiedzieć.
Co czułeś w momencie werdyktu? Ręka, widziałem, powędrowała do góry. Chyba byłeś pewny tego, że jednak ty jesteś zwycięski i gdzieś tam urwałeś te rundy na swoją korzyść.
Tak, byłem pewny, gdzieś miałem dużo dobrych momentów w tej walce. Niepotrzebnie tak jakby za mocno też rozkładałem siły, bo gdzieś z tyłu głowy było to, że to jest 5 rund, a jeszcze na 5 rund, na dystansie 5 rund się nie biłem. Mogłem gdzieś bardziej zaznaczać te rundy, bardziej kontrolować, aczkolwiek no Seba jest z wysokiej klasy zawodnikiem, więc no kurde, ciężko było tutaj rzeczywiście. Nie była to lekka walka. Ale się udało, byłem pewien werdyktu, później jeszcze podpytywałem trenerów, bo wiadomo, ze swojej perspektywy inaczej się widzi walkę. No ale byłem pewien i czekałem na te słowa legendarne and new.
Ale czy nie zadrżało ci trochę serce, jak Dominik Durniat zaczął czytać ten werdykt i pierwszy sędzia punktował na korzyść Sebastiana? Pojawiło się trochę wątpliwości?
No właśnie powiem ci, że nie. Jakby, nie wiem, czułem gdzieś w głębi serca, że te słowa and new pojawią się i że zdobędę ten pas. Aż nie wiem, jak to opisać, bo to coś niesamowitego, ale naprawdę czułem to w głębi serca, że tak będzie.
Słuchaj, trzecia runda chyba to była ta gilotyna, którą dosyć mocno zapiąłeś. Nawet miałem takie wrażenie, że nawet ten gong tak nie od razu puściłeś, że jednak próbowałeś trzymać ją za wszelką cenę.
Nie wiem. <laughs> Znaczy powiedziałbym nie, absolutnie, ale no trochę mi ciężko się przypomina w tych emocjach walkę całą, ale wydaje mi się, że nie, aczkolwiek
Znaczy, chodzi mi o to, czy czułeś też, że ona jest tak mocno wpięta, bo wiadomo, że mogłeś nie zwracać uwagi, bo to sędzia klepnie przerwie, tak? Czy czułeś, że ona jest tak mocno wpięta, że jesteś w stanie skończyć Sebastiana?
tak, zdecydowanie tak. Jakby czułem, że to by weszło na 100%, jestem pewien, 3-5 sekund, nie wiem ile dokładnie bym potrzebował, ale na pewno mniej niż 10 sekund i to by weszło, no ale no też bez gadania, no runda ma 5 minut, a nie 5 minut i 3 sekundy, czy 5 minut i 5 sekund, tak więc no tu była dla Seby, że wytrzymał, że jest wytrwały, że ma tak ogromne serducho do walki.
Nie czujesz trochę, że może skradłeś mu ten pas, bo on liczył, że jednak go utrzyma?
No, taki jest sport. No. Dla mnie to jest brutalne i bardzo lubię Sebastiana. Wiem, że nawzajem siebie motywujemy. Gdyby nie nasze walki między sobą, to podejrzewam, że byśmy byli na o wiele niższym poziomie i że po prostu naprawdę jesteśmy dla siebie nawzajem ogromną motywacją. I najsmutniejsze jest po prostu to, bo bardzo lubię Sebę i jestem mu bardzo wdzięczny, że w momencie jak wchodzimy do klatki, no to jeden z nas musi przegrać.
Słuchaj, ty podczas pojedynku tak mi się trochę wydawało, że ta pewność siebie u ciebie rosła. Czy tak było faktycznie? Czy czułeś, że z każdą minutą i z każdą rundą Sebastian nie jest w stanie ci niczym zagrozić i ty kontrolujesz ten pojedynek?
Tak, rosła pewność siebie, rosła radość z walki, to coś, na czym się skupiałem, no bo jakby wiesz, teraz w życiu bardzo się skupiam na tym, żeby po prostu być szczęśliwym i tak samo jeżeli chcę być szczęśliwym, muszę się cieszyć tą walką i być tam i przeżywać to i mimo, że to jest ciężkie, to zarazem jest piękne i bardzo się na tym skupiałem i jednocześnie byłem bardzo, coraz bardziej pewien siebie i no wiesz, ta pewność siebie też wynika z tego, że chcę być w tej klatce.
Słuchaj, trylogia domknięta na twoją korzyść, co pięknie zwieńczyłeś zdobyciem pasa. Myślisz, że natychmiastowy rewanż to jest dobre rozwiązanie, czy jednak chciałbyś zawalczyć z kimś innym w obronie tego pasa?
Wiesz co mówię, te <laughs> pojedynki z Sebą no są przeokropne pod tym względem, że muszę po prostu, że musimy tam wejść i jeden z nas wychodzi przegrany. No nie wiem, bardzo chcę tej walki, ale zarazem wiem, że no wiem, że fajnie jakbyśmy nie marnowali też swoich potencjałów na to, żeby bić po prostu innych, tak? <laughs> W ten sposób to ujmę.
Jeszcze na chwilę do przebiegu walki. Rozmawialiśmy chwilę na backstage'u z twojego narożnika, z Filipem Sadowskim i on komentował, że jedyne, czego mu zabrakło, to większej ilości ciosów w parterze, że gdzieś tam krzyczeli, ty bardziej się kulałeś niż tak jakby zadawałeś te ciosy. Zabrakło tego również z twojej perspektywy?
Wydaje mi się, że trochę tak, ale ciężko mi teraz jakby całą walkę przywołać sobie w pamięci i musiałbym siąść do tego, przeanalizować. Jeżeli tak trenerzy mówią, to im w 100% ufam i trzeba nad tym popracować, ale myślę, że jeszcze tak poświętujemy. Jutro jest Wigilia w Czerwonym Smoku, jeszcze później Wigilia, święta, Sylwester, później zjadę na spokojnie do Poznania, przyjdę na trening i wtedy sobie siądziemy razem, obejrzymy tą walkę, przeanalizujemy wszystko, no bo to jest ciągła praca.
Ten pas. Spodziewałeś się, że jest lżejszy, cięższy? Jakie to uczucie mieć go teraz na barku?
Wiesz co, niesamowite, aczkolwiek będę w 100% szczery. Ja w momencie, gdzie przygotowywałem się, w momencie, gdzie wychodziłem do walki, czekałem na walkę, jakby, wiecie, wizualizowałem sobie wszystko, to momentami nawet dopiero mi się przypominało, że kurczę, że ja w ogóle się biję o pas. Naprawdę, to jest moja szczera chęć wygranej i szczera motywacja po prostu tego, że to jest ta trylogia i żeby wygrać z Sebą, a pas jakby był drugorzędny i dopiero teraz się bardzo mocno na tym skupiam, no bo jednak to jest też spełnienie marzeń i coś pięknego, tak? Takie po prostu, no coś niesamowitego. <laughs> Szczególnie jeszcze mówię, jeżeli chodzi o ten event i całe wydarzenie.
Przed chwilą zakończyła się walka idola i twojego takiego, można powiedzieć, pierwowzoru, ponieważ trenowałeś w Arachionie z Mamedem i na pewno od początku kariery patrzyłeś na niego jak na po prostu swojego takiego wzorca. Czy udało ci się obejrzeć teraz tutaj na backstage'u, czy miałeś okazję widzieć i jak tobie się podobał ten pojedynek?
Udało, siadłem przy laptopie gdzieś tam z mediami i oglądałem tą walkę. No i przepięknie, ucieszyłem się, Mamed zrobił to, co ja uważałem, że będzie najlepsze, obalił gdzieś Mariusza i skończył ciosami. I bardzo dobrze, że wylądował z góry, bo inaczej myślę, że jakby się bawił, jakby bardziej jakby się wdał w grę Mariusza, to było bardzo ciężko.
Plan na afterparty mistrza. Browarek, nie wiem, kola z cukrem czy odpoczynek i sen?
Wiesz co, bardzo, bardzo, ale to bardzo mocno teraz cierpię, bo siadłem przed walką Mameda na krzesełku i wypiłem całą kolę i to był bardzo zły pomysł, bo skok cukru i za bardzo gazowane na pusty żołądek i bardzo cierpię teraz, więc zobaczymy.
Skok cukru.
<laughs> Na pewno się spotkam ze znajomymi, z rodziną i razem gdzieś sobie porozmawiamy i będziemy świętować.
Słuchaj, zapytaj trenera Jezierskiego, jak się wlewa kole, żeby się nie gazowała, bo <laughs> może coś o tym wiedzieć.
No, musi mi seminarium zrobić, na pewno wie. <laughs>
No to co, Kuba, jeszcze raz wielkie gratulacje i oby ten pas jak najdłużej był na twoich barkach czy biodrach.
Dziękuję wam bardzo, pozdrawiam, dziękuję wszystkim.
Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.